No więc tak, dzisiaj mi przyszedł asortyment do mojej nowej zabawki Remingtona czarnoprochowego, szeryfa, kaliber 44. No i co, będę go ładował i opowiadał co i jak. Na sam początek potrzebny jest do tego czarny proch. Ja używam akurat złotego stoku. Kasza manna, kule, rozmiar 45,4. No i smaru o numerze 2. Na samym początku jest taka blokada. Można teraz sobie przekręcać bębenek lub wyjmować bębenek, ale nie można jeszcze na blokadzie strzelać. Spust jest zablokowany. Żeby strzelić, trzeba jeszcze raz pociągnąć. Wtedy jest gotowy do strzału. Dobra, ładujemy na blokadzie. Pierwsze zabezpieczenie do wyjmowania bębenka. Mamy bębenek. Sprawdzamy, bo tam w środku był olej, zakonserwowany był, żeby mi nie pordzewiał. Był już czyszczony, ale warto też sprawdzić przed ładowaniem, czy na każdej z komór jest prześwit, czy jest przelot, żeby iskra mogła stamtąd pójść i żeby mogło wystrzelić. Prześwit jest. Więc teraz mam też ładowanie w broni. O, tutaj. Bym mógł nabijać, ale wygodniej, łatwiej robi się to na stole, na desce. Ja dzisiaj nabijam go po raz pierwszy, także tak mi jest wygodniej, bardziej komfortowo i łatwiej. Wsadzam sobie tu magazynek. Będę odmierzał po jednej miarce, mam taką miarkę. Na sam początek, na próbny, po takiej jednej miarce prochu, kaszy mannej, później będę ładował kulę. No i na to ten smar, żeby iskra nie poszła.
Dobra, naładowany. Jak ta miarka była za duża, użyłem fiolki. Tak na początek nabiłem średnio 1,0. Sprawdzimy, jak działa. W magazynku już jest 6 komór zapełnionych. Teraz to samo z kaszą manną. Dam tą samą proporcję, którą dałem z prochem, czyli jedyneczkę. Tak 6 kół. Dobra, mam już zapełnione 6 komór kaszą manną. Teraz ładnie to wyrównać. No i będziemy dobijać kulki. Każdą komorę. Ciasno wyszła. To się zgadza.
To takie kółeczka zostają. Sobie je pościągam. Kulki są ciut większe. Kaliber mam 44, a kulki 45. Preferowane są 45 do nich. Jeszcze są te. Dobra. Ładnie, już nabrał ciężkości. Proszę bardzo, 6 kulek załadowanych. Proszę, kasza kuleczki. No i teraz ostatni, w sumie to przedostatni element, smar. Żeby się nie przedostała iskra z jednej komory do drugiej przy wystrzale. Różnie to robią. Chyba będę robił to po prostu paluchem. No i dobra, 6 komór zapełnionych, sklejona i prawie że gotowy do strzału. Zakładamy bębenek. Mówię prawie, bo z tyłu tutaj jeszcze muszą iść kapiszony.
Jest takie małe coś, się zakłada z tyłu na bębenek. I przy uderzeniu powstaje iskra i odpala cały nabój. Ale kapiszony dopiero będę zakładał przed strzałem. Tak dla bezpieczeństwa. Także to by było na tyle filozofii.